Majówka, moi drodzy, majówka już teraz przed nami, ale zanim o majówce, to ogólnie o pogodzie na kolejne tygodnie, bo tu są pewne zmiany i o tych pewnych zmianach też wcześniej wspominałem, natomiast warto, ale to warto teraz po prostu zerknąć sobie na to, co się będzie działo w kolejnych 4 tygodniach pod kątem temperatur, pod kątem opadów, bo mamy dosyć ciekawe informacje dla Was i troszkę rzeczy tutaj innych. Od 21 do 28 kwietnia widzimy na mapy odchyleń względem tutaj lat poprzednich. I ja wiem, że ja muszę zrobić tą formatkę z datami, do kiedy to się odnosi, ja to zrobię, naprawdę. Natomiast jeszcze nie dziś, bo czasu zupełnie na to nie było. Widzimy, że mamy tutaj przede wszystkim jeszcze temperatury z odchyleniami dodatnimi względem kwietnia, względem tej normy kwietniowej, względem tych lat poprzednich. I faktycznie tu szczególnie Ukraina bardzo mocno pod tym kątem się wyróżnia, ale już na północy Europy widzimy powoli, ale jednak no tutaj obniżenie tych temperatur i spływ chłodnych mas powietrza będzie widoczny w najbliższy weekend, o czym też Wam nagrywałem odcinek. I widzimy tutaj przede wszystkim Polska Wschodnia, ale wschód od naszych granic, Bałkany również z odchyleniem ujemnym, czyli temperatury niższe niż być powinny w drugiej połowie kwietnia, choć tu aż tak dużego spadku tych temperatur nie ma, jak wcześniej było to widoczne, ale mimo wszystko będziemy mieli prawdopodobnie chłodną majówkę. Przynajmniej widać to chociażby w wyliczeniach modelu CFS, ale model ECMWF również to potwierdza. Kolejny tydzień, czyli tydzień od 5 do 12 maja z temperaturami w normie. W Polsce wschodniej, w Polsce zachodniej delikatnie tylko powyżej normy, ale generalnie temperatury w Europie wygląda na to, że będą raczej powyżej normy, ale niezbyt dużo, więc to jest no dosyć, dosyć dobra informacja. Mamy kolejny tydzień od 12 do 19 maja i tu również powyżej normy temperatury praktycznie w całej Europie, prócz Hiszpanii, Portugalii. Jednak tutaj te odchylenia nie będą duże, od 1 do 2 stopni Celsjusza na plus. I kolejny tydzień, 19-26 maj, tu już znów odchylenia zaczną mocno rosnąć do 2 bądź 3 stopni na plusie względem średniej wieloletniej. Znów Półwysep Iberyjski z niższymi temperaturami, z niższymi niż w pozostałym regionie. Przejdźmy, moi drodzy, w tym momencie zatem jeszcze do opadów i tu jest też warto sprawdzić, jak te opady będą wyglądały. I 21-28 kwietnia, czyli ten tydzień jeszcze kwietniowy z mniejszą ilością opadów niż w latach poprzednich. Tutaj odchylenie ujemne od anomalii zaznaczone kolorem żółtym, odchylenie ujemne od średniej zaznaczone kolorem żółtym. Bardzo dużo opadów nad Bałkanami z racji tego, że znów zacznie sadowić się na północny zachód od naszych granic wyż. Kolejny tydzień to znów temperatury powyżej, znaczy przepraszam, opady poniżej normy, poniżej tej średniej wieloletniej. Tu przede wszystkim zachód, centrum Europy, również Wyspy Brytyjskie z bardzo małą ilością opadów, ponieważ to odchylenie będzie nawet do 10 mm poniżej tej średniej. Kolejny tydzień od 5 do 12 maja raczej w normie, jeśli chodzi o Europę Środkową, Europa Zachodnia delikatnie poniżej normy, Europa Południowa znów delikatnie powyżej normy i tydzień od 12 do 19 maja bardzo podobny, choć więcej opadów będzie we Francji, w Hiszpanii również. I jeszcze jeden tydzień od 19 do 26 maja widzimy, że przeważnie w normie, ewentualnie w Polsce południowej, południowo-zachodniej poniżej normy. To jest rzecz jedna. Rzecz druga to jest oczywiście sprawdzenie tego, co aktualnie wypluł nam model ECMWF na 5 tygodni, a tu jest bardzo ciekawie, już Wam od razu mówię, że jest tutaj bardzo ciekawie, już Wam pokazuję jak bardzo. Widzimy szczególnie tydzień 18 od 28 do 5 maja, no delikatnie, nawet dosyć mocno poniżej normy. A więc tutaj Polska Południowa. Od razu zaznaczam, że chodzi tutaj o normę, bądź inaczej średnią temperaturę powietrza względem lat 1991-2020. No i tu widzimy, że mamy odchylenie ujemne w tygodniu 18 i 19, przede wszystkim w 18, to właśnie za sprawą tego spływu tych chłodnych mas powietrza w Polsce wschodniej, w Polsce południowej minus 1 do minus 2 stopni Celsjusza, w Polsce północno-zachodniej delikatnie tylko 0,1, 1 dziesiąta do 0,5 stopni Celsjusza poniżej zera. Kolejny tydzień, czyli tydzień 19, nadal Polska zachodnia, północna z delikatnym odchyleniem ujemnym, podczas gdy Polska południowa z delikatnym odchyleniem dodatnim i to by się zgadzało mniej więcej z tym, co również pokazuje CFS. Kolejny tydzień, tydzień 20. Tutaj mamy delikatne odchylenie dodatnie praktycznie w całym kraju i znów bardzo zbieżne wyliczenia z tym, co pokazuje CFS. Przede wszystkim Polska południowa, południowo-wschodnia, prawie do 2 stopni względem średniej wieloletniej. 21 tydzień, czyli od 19 do 25 maja. Tu widzimy znów przede wszystkim odchylenie dodatnie w Polsce południowej, w Polsce wschodniej, podczas gdy w Polsce zachodniej mielibyśmy no delikatne odchylenie ujemne. Tu byłaby pewna różnica między chociażby tymi dwoma wyliczeniami.
Choć oczywiście nadal nie wygląda to źle. No i jeszcze sprawdźmy, jakby wyglądały w przypadku modelu CFS opady. I tutaj mamy odchylenia no, dosyć w sumie podobne też do modelu CFS, modelu ECMWF. Tydzień 18, czyli od 28 do 4 maja, opadów raczej mało, tylko do 40-50% w Polsce centralnej względem lat 91-2020. Najwięcej byłoby w Polsce północno-wschodniej. Tydzień 19 od 5 do 11 maja więcej opadów, w szczególności w Polsce południowej, w Polsce południowo-wschodniej. Tydzień 20 raczej w Polsce południowo-zachodniej, ponieważ w Polsce wschodniej mielibyśmy 70-75%. No i tydzień 21, ten jest bardzo ciekawy, bo tutaj tych opadów mamy zdecydowanie więcej, powyżej normy w Polsce południowo-zachodniej, centralnej i również północno-wschodniej. No to by tutaj mogło nam dawać nadzieję na to, że po prostu no tego deszczu byłoby zdecydowanie więcej, aczkolwiek sumy opadów wcale nie są tak duże, bo tydzień 18 to 7-8 mm, tydzień 19 10 do 12 mm, tydzień 20, 21 również 10 do 12 mm, przy czym Polska Południowa 20 do 25 mm. Tu zdecydowanie więcej tych opadów by było. Tak to wygląda, moi drodzy, na tą chwilę. Widzimy się w kolejnym materiale, a przede wszystkim widzimy się w terenie. Partnerami kanału są aplikacja Monitor Burz, unikalna aplikacja pogodowa na urządzenia mobilne z raportami oraz powiadomieniami o burzach w pobliżu. Marka ETA, producent solidnego sprzętu AGD z bezpłatną gwarancją do 10 lat. Prido, producent wysokiej jakości wideorejestratorów w dobrych cenach. Z naszym kodem 20% rabatu. Link w opisie. Dziękujemy również wszystkim patronom i wspierającym ten kanał. Wasze wsparcie pomaga w jego rozwoju. Wszystkie linki do wsparcia znajdziecie w opisie.